Witajcie. Witam Cię z radością, pragnąc zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj już tak troszkę wakacyjnie, bo to też przedostatnia już dobra myśl w takim cyklu codziennym. Pijąc kawę o poranku w dobrym miejscu, chcę Cię chyba po raz kolejny już, bo to w jakiś sposób już było, zachęcić, by wcześniej rano wstać i w ciszy pobyć chwilę samemu, by właśnie jeszcze bez całego zgiełku, kiedy jeszcze samochody nie jeżdżą, kiedy może jeszcze twoje dzieci śpią, może na urlopie znaleźć sobie taki poranek, poranek dla siebie, poranek, nie wiem, z dobrą kawą, poranek z dobrą książką. Dobry poranek to zawsze dobry czas dla siebie. Taki poranek niezagoniony, taki poranek, kiedy mam pół godziny, kiedy mogę spokojnie przemyśleć to, co mnie czeka w najbliższym dniu, napić się tej dobrej kawy, spędzić chwilę na dobrej modlitwie, może coś dobrego przeczytać, nastawić się dobrze na cały dzień. Dobra kawa o dobrym poranku, samemu, jeszcze w ciszy, bez żadnego zgiełku, bez hałasu, jeszcze z wyłączonym telefonem, jeszcze bez odebranych maili, tak żeby jeszcze żaden SMS nie przyszedł, nie zdążył przyjść, bo jeszcze telefon wyłączony, a więc jeszcze umysł czysty, jeszcze przez moment nie muszę myśleć o tym wszystkim, co może za moment mnie czeka. Daj sobie taką szansę na taki poranek dla siebie. Dobry poranek tylko dla ciebie. Przy dobrej kawie, z chwilą dobrej modlitwy, przy może dobrej lekturze, bez tych wszystkich przeszkadzaczy, bez szefa dzwoniącego. Może za moment będzie musiał zadzwonić, ale jeszcze nie. To jest jeszcze ten dobry poranek dla mnie. I tego Ci życzę, byś powalczył o taki poranek, dobry poranek dla siebie. Niech to będzie dla Ciebie dobry, Boży, błogosławiony dzień.